Cześć, siemanko, witajcie w czwartym już odcinku z serii gier na Androida. A tym razem pewnie zastanawialiście się, jaką grę tym razem wybiorę, więc z góry wam powiem, że jest to gra Fruit Ninja. Tytuł znany nam z iPhone'ów, iPadów i iPodów. Od twórców Halfbrick Studios. Zapraszam do oglądania. Mogę również powiedzieć, że wersja free niestety, ale przy włączaniu nie chciała mi działać, więc działa mi tylko pełna wersja. Ja tam ten. Więc działa mi tylko pełna wersja. Może ten pokażę. Grę tą można ściągnąć w wersji free, zwykłej i wersji HD. Mi niestety wersja HD nie chce działać. Jest jakiś, nie mam procesora, karty graficznej Nvidia, muszę jakiś program mieć. Czy muszę jakiś po prostu program ściągnąć, który za to odpowiada, ale tu jest napisane please install coś tam, jakiś program, ale tego nie wiem. Trzeba zainstalować, tego nie potrafię zrobić niestety. Ale już trudno. Więc pokażę wam, czy wersja free nie różni się zbyt dużo od wersji pełnej. Nie zachęcam do kupowania pełnej wersji, bo to prawie żadnej różnicy nie ma. Ale pokażę wam teraz pełną wersję. Jak ta gierka wygląda. Mi teraz będzie może trochę trudno grać na myszce, ale sobie spróbuję, żeby wam było wygodniej widzieć, to sobie właśnie z myszki robię. A, tu akurat była jakaś moja gra zakończona. To się nie przejmujcie. No takaś tam. Dobra, niech to się wyłączy. Teraz tak. Menu wygląda w ten sposób. Jest do wyboru dojo jakieś, to są wybieranie ostrzy. Tutaj można ten, zobacz sensei, to jest, można sobie ostrza wybierać. A to akurat tu nie ma zbyt dużo ostrzy, ale nie wiem, czy to jest tych ostrzy tak dużo aż. Nie mogę sobie. To trochę ich tu jest, trzeba przyznać. Dobra, weźmy sobie teraz stąd, wyjdźmy. O Jezu. No Jezu, dobra. Więc my sobie teraz wybierzemy New Game. Ta. No są tu trzy tryby. Klasyczny, że unikamy bomb i stracimy grę, jak uderzymy w bombę. Arcade mode, czyli ze specjalnymi bananami. Jak uderzymy w bombę, to tracimy 10 punktów. Easy mode bez bomb, bez żyć, takie 90 sekund. Weźmiemy sobie teraz może ten Arcade mode. O Jezu, jak to ta myszka, to jest cholernie trudno jest to robić. O Jezu, dobra. Pojawiają się nam owoce, musimy je przecinać. O Jezu, nie no, nie dobra, to muszę niestety palcami robić.
W każdym razie polega to o tym, że trzeba przecinać owoce. Na tym polega. I unikać bomb. Kiedy trafimy w bombę, tracimy 10 punktów. O, teraz akurat trafiłem i straciłem 10 punktów. Można zdobywać komba z cięcia kilka owoców naraz. Takie różne bajery. O, to akurat leciał. Trafiłem w banan, który dodaje nam więcej owoców. Można go obsługiwać dwoma palcami, jak komuś jest wygodniej, to jest niestety. Dobra, może pokażę jeszcze inny tryb tego. Więc tak, jest jeszcze Zemmut. Może pokażę Zemmut, bo to jest takie to ciekawe. Jak widać, oj sorry. Jak widać, nie mamy żadnych bomb, żadnych tam żyć. Mamy po prostu, możemy sobie upuszczać owoce. Bomb nie ma. I mamy na to 90 sekund. To jest dla takich ćwiczeń, komba, nie wiem, ja z tego trybu nie korzystam, bo to jest dla mnie głupie. Ale no, ktoś sam może skorzystać, nie wiem kto. Nie wiem, kto będzie chciał. No dobra, ale może na tyle z tej gry. A jeszcze w następnym odcinku, który będę miał już niedługo, pokażę wam drugą wersję Fruit Ninja, czyli wersję Puss in Boots. No to zapraszam do kolejnego odcinka i cześć, na razie.